I dzień dobry. Dzisiaj zabieram się za omówienie trzech ostatnich odcinków drugiego sezonu Bad Batch, czyli tak naprawdę ostatniego arku historycznego w ramach tej historii, czy tego sezonu, jaki się ukazał. To już przy okazji ostatniego odcinka Mando mówiłem, że nie nagrałem o tym odcinku z zeszłego tygodnia, bo teraz się pojawiły dwa jako finał. To o tym z zeszłego tygodnia nie nagrałem osobno, bo mi się nie chciało, ale w sumie wyszło lepiej, bo teraz jakby omówię w całości tak pobieżnie cały ark historyczny, więc nie jest tak źle, przynajmniej coś tam. Tylko gorzej jest z tym, że ja mniej z niego po prostu z tamtego odcinka już pamiętam, więc coś mogło mi umknąć, coś może mi umknąć, coś mogło mi wylecieć, ale no cóż, co zrobicie. Także no, ostrzegam w spoilerach do tych trzech ostatnich odcinków. No i będzie na końcu takie małe podsumowanie sezonu, więc tak naprawdę spoilery do sezonu całego się mogą pojawić, pewnie się pojawią. Ale no nie wiem, podsumowanie sezonu jeszcze nie mam przygotowanego, to będę musiał zaraz to coś przekminić. Ale okej, omówmy pokrótce te odcinki, więc co do odcinka z zeszłego tygodnia, czyli Tipping Point, jeśli dobrze pamiętam, punkt zapalny przetłumaczone. No, tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to jeden duży wstęp do całości, w sensie do, no do arku historycznego, bo z jednej strony Crosshaira gdzieś tam transportują, tu najpierw odbijają klony, pojawia się Hauser, który i tak potem znika. Yy, szkoda, bo, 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 bo mogło być z nim coś, coś ciekawego poprowadzone. I to nie chodzi o to, że mógł, nie wiem, stać się częścią Bad Batch, czy mógł, nie wiem, umrzeć, ale po prostu jakkolwiek mógł się jeszcze pokazać, ale on no niestety tylko na chwilę się pojawił. No i mamy odbicie klonów przez Echo i jakichś tam dwóch ziomków z bodajże czterdziestego pierwszego, czyli tym, co był Komandor Gree, czyli ten, co był na Kashyyyku podczas rozkazu sześćdziesiąt sześć, to z tego, z tej, z tej jednostki. I odbijają jakieś tam klony, między innymi Hausera, które z jakiegoś tam więzienia są transportowane nie wiadomo gdzie, a gdzie, no tak naprawdę do testy do doktora Hemlocka. O, Hemlock, dobrze pamiętam. I no, i, i jest odbicie, potem jest znowu wątek praw klonów, to znaczy praw klonów, w sumie to tylko przez chwilę, bo Hauser mówi, co się dzieje, pojawia się ta senator, która walczy o prawa klonów, tylko na chwilę, aby potem już zniknąć i żeby się nie pojawiał do końca sezonów, więc mamy kolejny trochę porzucony wątek, ale no to chyba w podsumowaniu powiem. I co tam jeszcze było? No, Crosshair się buntuje, udaje mu się uciec.
I wysyła wiadomość o aktywowaniu planu osiemdziesiąt osiem przez Bad Batch i mam nadzieję, że go uratują. Plan osiemdziesiąt osiem, czyli chyba jakaś właśnie, że potrzebuje pomocy, nie wiem, ale coś w ten deseń. No i generalnie oni, Hunter nie chce, no ale reszta mówi, że to jest nasz brat, co z tego, że zabijał, wiecie, kogo popadnie, to jest nasz brat, więc musimy go uratować. I w sumie to zbieramy się do wylotu, w międzyczasie tam Omega jeszcze coś ćwiczyła latanie Maruderem i generalnie kończy się tak, że Crosshair jest z powrotem złapany, torturowany, a oni lecą go uratować. I to jest taki duży wstępik, znaczy duży, po prostu całoodcinkowy, dwudziestominutowy wstęp do dwóch ostatnich odcinków, które były znacznie lepsze i generalnie, znaczy znacznie lepsze, cały ten ark jest bardzo dobry, ale te dwa ostatnie odcinki to był naprawdę świetna zabawa to była. Szczególnie ten środkowy odcinek to było coś świet-, świetnego, znowu za dużo. Coś genialnego. Jak on miał tytuł? The Summit, czyli jak to był? Szczyt? Punkt, szczyt? Chyba szczyt. Chyba tak. E, więc no. I, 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 i tak. Kurde, trochę to, że Omega się szkoli w lataniu Maruderem, jest takim trochę zapychaczem. Okej, można powiedzieć, że jak, jak to zapychaczem, bo przecież yy, wiecie, może się to przydać później, że jak pokażą, że Omega lata, to żeby nie było tak, że o z dupy. Okej, że, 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 że warto pokazać, że, się, że uczy się latać, jeśli pokaże się, że lata. Ale ona nie lata do końca sezonu. I teraz mam czekać specjalnie na trzeci sezon Bad Batch, żeby zobaczyć, jak Omega lata i o, o, ona w drugim sezonie się uczyła. No lepiej by było w tym samym sezonie ją pokazać, że się uczy i potem, że lata już tak na poważnie i mieć to z głowy, niż teraz, że pokazano, że się uczy i w sumie gówno z tym zrobiono. Tak samo wprowadzenie jakiejś tam przyjaciółki teraz dla Omegi na pubu, na tej planet-, na tej planecie, tej wyspie, co było tsunami, że ona sobie znalazła teraz przyjaciółkę i jej, teraz cieszmy i fajnie, wszystko fajnie, okej, spoko, rozwijanie jakiejś tam relacji, rozwój postaci, pchnięcie do przodu Omegi, spoko, ale no kurde, co z tego, jeśli to jest kolejna postać, która została wprowadzona w tym odcinku i pozostawiona w tym odcinku. Jak oni wylatują z pubu, to ona, jeśli dobrze pamiętam, to się nawet z nią nie żegna i nawet jej nie ma przy, przy ich odlocie. Więc jaki był sens wprowadzać tą postać na jeden odcinek, czy na dwa, bo w tym tsunami też była, a tu chyba, tu bodajże też, nawet jeśli, albo, albo i nie nawet, więc już w ogóle. Więc po co wprowadzać postać na jeden, dwa odcinki, budować jakąś tam relację, wiecie, przyjaźń i tak dalej, gdzie później to, co zrobiliby przyjaciele, to tutaj nagle jej nie ma. I tyle. Tak samo postać pani senator, która pojawia się tylko po to, żeby przywitać Hausera i w sumie zadać mu parę pytań i tyle. I w tych dwóch ostatnich odcinkach nie ma o niej nawet nic wspomniane. Rex jest tylko wspominany, że on tam jest na innej misji, więc nam nie pomoże.
No ale to zaraz. I, i w sumie tyle, więc odcinek no nie był, wiecie, jakiś taki bardzo górnolotny, ale był to dobry wstęp do dwóch ostatnich, które były dużo lepsze. Chociaż ten też był dobry, ten też był dobry jak najbardziej, ale to, co dzieje się później, jest znacznie ciekawsze. Więc przechodząc do odcinka przedostatniego, czyli piętnastego, The Summit, czyli szczyt. No, pokusiłbym się o stwierdzenie, że to jest jeden z najlepszych odcinków w całym sezonie. Czy najlepszy? Nie wiem, bo no ma konkurencję. Niedużą, ale ma. Więc chyba, chyba by nie wygrał tytułu najlepszego odcinka. Aczkolwiek yy, podobał mi się yy, bardzo. Szczególnie z, te, z tego arku nawet najbardziej. Bo tyle, co tu dostajemy zróżnicowania akcji, spokoju, polityki, trochę, wiecie, akcji na mniejszą skalę, yy, w odróżnieniu właśnie od tej polityki, yy, czy emocji, bo tutaj no bagaż emocjonalny jest chyba yy, największy, jeśli chodzi o cały sezon. No może większy jest tylko w ostatnim odcinku, aczkolwiek tutaj no nie wiem, no nie wiem, yy, bo tu też się sporo dzieje. O, dobra, yy, musiałem coś sprawdzić. Yy, I nie, jednak z tym bagażem <laughs> emocjonalnym to, to nie w tym odcinku, <laughs> to nie w tym odcinku, pomyliłem się, więc chodziło mi o ostatni. Także tutaj yy, oprócz tego bagażu, no to i tak dostajemy idealną mieszankę wszystkiego. Pojawiają się najwyżsi rangą yy, oficerzy imperialni i tu, tu się trochę zawiodłem, bo liczyłem, że jednak będzie trochę więcej związane z nimi, aczkolwiek oni jak się pojawili, chwilę pogadali i tyle, i w ostatnim odcinku to się pojawiał albo sam Tarkin, albo nawet nikt. Więc no cóż, ale no, pojawił się Horst, Hurst, Hurst Romodi. To jest ten, co w Rogue One, odmłodzony oczywiście, no, ale ten, co w Rogue One mm, przyjmował od Tarkina rozkaz wystrzelenia superlasera w bodajże, tak, w Jedę, bo to, to było tam. Mm, tak, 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 jest, nawet widzę zdjęcie, jest Romodi and Tarkin during the Battle of Scarif. Okej. Okay. Romodi and Tarkin, tak, to mam tą rozmowę, dobra, no, no, no. I pojawia się Barton Coburn, czyli ten, który bodajże razem z Tarkinem właśnie na tej planecie, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale to, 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 to więzienie było w Clone Warsach w trzecim sezonie. To było Cytadela Grozy, czy coś takiego się nazywało. To chyba on tam był właśnie z Tarkinem, co ich ratowali, co tam właśnie... To był ten odcinek, w którym yy, oczywiście w cudzysłowie umarł Echo, bo jak wiemy on to przeżył, no ale właśnie tam poniósł te rany i o, o to chodzi właśnie.
I tam też się pojawia. I generalnie tutaj dostajemy też jego, no już nie, tym razem nie odmłodzoną, no bo on już wtedy był stary, więc tu jest trochę jeszcze starszy wersja. Pojawia się Krennic, w ogóle pojawienie się Krennica było nie dość, że niespodziewane, to jeszcze razem z tym dostaliśmy miłe, miły easter egg. To nie było chamskie, wiecie, chamski fanserwis, tylko wiecie, taki fajny easter egg, miłe mrugnięcie okiem do fanów, gdzie pojawił się Krennic, miał swój normalny głos, tak jak powinien mieć od tego samego voice aktora, jeśli dobrze kojarzę. I do tego jeszcze było wspomniane, że no dobra, tam doktorze, jak on miał? E, e, Hemlock. Doktorze Hemlock, no to teraz komandorze Krennic porozmawiajmy o projekcie Stardust, czyli tam Gwiezdny Pył. Chodzi, chodzi oczywiście o budowę Gwiazdy Śmierci. I to jest fajny easter eggów. Dlaczego takich w Mando nie dostaliśmy w drugim sezonie? Jakieś wspomnienie tu coś, tu coś, tu coś. A dostaliśmy tylko chamskie cameo i, i generalnie gówniane fanserwisy. Szkoda. Ale dobra, rozmawiamy o Bad Batch, a nie o Mando. Więc generalnie to był bardzo fajny, fajne, fajne pojawienie się, bardzo fajny easter egg. I generalnie ci ta, powiedzmy, duża polityka, akcja na dużą skalę, gdzie roz, rozmawiam o ważnych tematach razem z Tarkinem, to jest mega spoko. Szkoda, że było tego tak mało, no ale rozumiem, bo to w końcu tylko, wiecie, dwudziestominutowy odcinek, nie? Ale no dobra. Um, tak. Bad Batch nagle zaczęło strzelać do klonów, bo o ile przez praktycznie cały sezon, nie wiem jak było w pierwszym, nie pamiętam, ale w tym oni tylko ich biegali i ogłuszali, stunowali ich tymi, wiecie, wiązkami ogłuszającymi, to tu nagle jak się włamują do bazy, to zaczynają strzelać i ich zabijać. Kolejnym faktem są strzały, bo znowu nikt nie może w siebie nawzajem trafić. Wszyscy strzelają jak jakieś ułomy, nawet myśliwce, które strzelają w te wagoniki jadące na tej tyrolce i one kilka razy strzelają w zawias, a zawias się trzyma. Tam raz wystarczy jeden wybuch i połowa wagonu spada, a potem trzy strzały w ledwo trzymający się zawias i nic mu się nie dzieje na przykład. Czy właśnie y, klony, czy też Bad Batch po prostu nie potrafiące trafić siebie nawzajem. To wygląda po prostu komicznie. Ale jak już Bad Batch mówią, dobra, musimy się przebić i zaczynają biec po odsłoniętym terenie, to nagle wszystkich trafiają. Jakby no ten plot armor, znaczy no nie plot armor, w sumie nawet nie plot armor, bo w sumie tu nie wiadomo, kto umrze, a kto nie. Ale to takie, wiecie, no, że to są główni bohaterowie, więc oni mogą i to tak, wiecie, działa no na potęgę w tych animacjach ogólnie tak naprawdę, no ale w tym Bad Batch trochę mnie to gryzie, ale jestem w stanie przymknąć na to oko, patrząc na to, jak świetny był to odcinek. Jakby ta infiltracja, to, że ona się tam skrada Omega i nagle nikt jej nie widzi, to też jest lekko naciągane. Ale patrząc na to, co dostaliśmy w tym odcinku, ile fajnych smaczków, ile fajnych cameo, takich, wiecie, właśnie Krennic, czy ci inni wysocy oficjelowie Imperium, no to to mi się podoba i to jest naprawdę spoko i generalnie ten odcinek był po prostu świetny. Przechodząc do odcinka ostatniego, Tutaj ten <laughs> bagaż emocjonalny jest po prostu olbrzymi. No ja muszę przyznać, bo tu, uwaga, chyba największy spoiler do całego sezonu, śmierć Techa, no mi się łezka w oku zawieruszyła. Nie popłakałem się, ale no miałem szklane oczy, było mi po prostu przykro. Ja to już jakiś czas przewidywałem, że akurat Techa uśmiercą, bo kurde, takie miałem przeczucie, bo z jednej strony kreowali ten pseudo wątek romantyczny z tamtą piratką, czy tam wyzwolicielką zaginionych skarbów, czy jak to, to tam było. No ale ja tak właśnie, bo z jednej strony mogli tam zrobić, jakiś, wiesz, żyli długo i szczęśliwie, ale ja tak właśnie coś myślałem, że oni tak wprowadzą, będą chcieli podbudować i nagle będzie jeb. I przewidziałem. I, i stało się tak, że Tech faktycznie umarł. Prawdopodobnie, bo w sumie nie wiadomo, może nie wiem, ktoś powie, o, spadł do wody, przeżył, albo spadł na jakąś galaretę, bo na tej planecie rosną galarety, nic mu się nie stało. To jest możliwe oczywiście, ale ja bym był zwolennikiem jednak tego, że on naprawdę umarł i już nie wróci, nawet jako klon. Ja wiem, że Echo przetrwał wybuch całego promu yy, właśnie w tej, tej cytadeli, tym więzieniu, więc Tech upadek z kilkudziesięciu kilometrów yy, też by mógł przeżyć, ale raczej wolałbym, żeby nie wracał i żeby ta jego śmierć miała faktycznie jakieś takie odzwierciedlenie emocjonalne, że kurde, on już nie wróci, go już nie zobaczymy. I to, no, działa. To, to, to jest dość emocjonalna scena. Jeszcze jak on mówi, wiecie, tak tytułowy właśnie tytuł jest Plan dziewięćdziesiąt dziewięć, mówi, on mówi właśnie, żeby aktywować ten plan, czyli co, że się poświęca i że oni mają uciekać, coś, tak, ten deseń, taki plan, yy, no to wywiera spore, może nie, może nie spore piętno, ale, ale to czuć, bo mimo tego, że ten sezon miał swoje duże problemy i nawet ten ostatni ark historyczny, który jest bardzo dobry, nie rekompensuje tych gównianych filerów z początku, to i tak yy, jakoś się zżyło z tymi bohaterami, polubiło się ich, te relacje między nimi, czy, czy, czy wiecie, taki trochę er pe gowy klimat, czy, czy jak ktoś, wiecie, porównują sobie ludzie do pingwinów z Madagaskaru, więc tych bohaterów się lubi i jak się go traci, no to to no jest przykre po prostu, jest przykre. Bardzo fajne jest po rozwaleniu wagonika perspektywa z pierwszej osoby od Omegi, czyli wiecie, że ona leży, tu znowu mdleje, tu się podnosi, wstaje, tu ją oni łapią i tak idzie i wiecie, jest chwila, widzimy z pierwszej osoby, ona zamyka oczy i już jest powiedzmy akcja X czasu później i znowu X czasu później. Najpierw to nie są wielkie tego, ale to jest generalnie powtarzalny taki schemat z F P S-ów, gdzie w grach, różnych strzelankach też tak się dzieje. I to tu wygląda naprawdę świetnie, że tu ją, wiecie, podnosi głowę, znowu upada, podnosi, ktoś jej pomaga wstać. Tu chwilę później już gdzieś idą, tu znowu idą, tutaj wiecie, ktoś ją niesie, musi się zmienić z kimś, bo tu się już strzelają i generalnie to wygląda mega, mega spoko. I potem nagle, wiecie, budzi się już u Sid, która Sid ich zdradza w ogóle.
Yy, I to było, kurde, do przewidzenia też. Yy, więc to nie można powiedzieć o tym, że to było jakaś niespodzianka, bo to w sumie było, może nie oczywiste, ale, ale no to nie była jakaś, <gasps> wiecie, wielka rewelacja. W sumie jeszcze co do poprzedniego odcinka, bo zapomniałem wspomnieć, że się pojawił Saw Gerrera, więc też był kolejny cameo. Yy, I generalnie widziałem hejt, znaczy hejt, jeden negatywny komentarz na takim jednym śmiesznym serwisie. Yy, właśnie, że Saw Gerrera jak zwykle debil, ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Saw Gerrera właśnie dobrze zrobił, że wysadził tą placówkę, bo on powiedział Hunterowi, że on ma w dupie to, że oni chcą uratować Crosshaira i innych jeńców, on ma wysadzić placówkę i on ją wysadzi. I on ją wysadził. I wiecie, ludzie się na niego obrażają, no bo ale jak to, przez ciebie nie uratują klonów biednych jeńców. Saw Gerrera od początku wyznawał zasadę, że cel uświęca środki i robił, co on chce robić. Był w tym brutalny i miał w dupie straty. I niech tak zostanie, niech on nie robi żadnego durnego fikołka logicznego, że teraz nagle przejmie się losem paru więźniów, tym bardziej, że potem w Rebelsach też będzie brutalny, co do Geonozjan na przykład. Chociaż to i tak wyszło, jak wyszło, no ale Rebelsy były trochę bardziej cukierkowe niż T C W i Bad Batch. Chociaż T C W to już w ogóle nie było cukierkowe, tam to niektóre sceny były po prostu brutalne. Tutaj aż tak nie jest, ale też w niektórych momentach jest no, zauważalna różnica co do cukierkowego Bad Batch albo jeszcze bardziej cukierkowego Resistance. Więc Saw Gerrera dobrze, że to wysadził, dobrze, że miał w dupie tych jeńców i że trzyma się swojej filozofii i kroczy, trzyma się zasad, które on wyznaje i tyle. Wracając do ostatniego odcinka, na czym skończyłem, muszę sobie przypomnieć chwilkę. Aha, że City ich zdradziła, przyleciał Hemlock, komandosi, fajnie, znowu Scorch się pojawia. On się przewija przez ten sezon, szkoda, że nie mówi kwestii więcej, szkoda, że nie ma swojego głosu z klon, z tego, z Republic Commando. Chociaż to akurat mi bardzo nie przeszkadza, bo ma przynajmniej ten klonowy głos, więc i tak jest okej. Ale no, komandosi spoko, jest tak najbardziej realne, że wysłali komandosów, a nie zwykłych trepów do załatwienia się z oddziałem komandosów w końcu, nie? Yy, I no, generalnie Omega zostaje schwytana i kończy się sezon. <sighs> Jakby zaczęli wcześniej ten hunt na Omegę, to by było ciekawiej, bo by się to jakoś sunęło przez cały sezon. A to nagle, wiecie, na końcu, że ten Hemlock też, jakby on się nie pojawił teraz, bo on już był parę odcinków wcześniej, ale te filery były generalnie zbędne. Ale dobra, yy, podsumowując sezon, przechodzę do omówienia, powiedzmy, sezonu. Głównym problemem tego było, że tak samo jak jest teraz w Mando, ale to Mando spokojnie, jeszcze mamy trzy tygodnie. Głównym problemem tego sezonu było, że on od początku nie zaczął jakiegoś i nie prowadził wątku fabularnego. Dostaliśmy tyle filerów. Nie wiem, z połowy odcinków to były filery jak nie więcej.
I generalnie były one totalnie zbędne dla fabuły. Jeszcze w Clone Warsach rozumiałem, bo to była wojna i tam po prostu pokazywano jakieś bitwy nieznaczące, wiecie, dla fabuły, powiedzmy Jedi, postaci. Dla Galaktyki już tak, ale generalnie tam filery jakoś bardziej działały, tutaj mnie to jakoś tak nie chwyta, jakby rozumiem, że dzieci się przy tym bawią, ale te filery były dużym problemem i nadal są największym problemem tego serialu. Ostatni ark historyczny, który teraz omawiałem, mimo że jest świetny, to on nie rekompensuje niestety czekania na niego. Jak w ogóle dobre odcinki nie rekompensują tych złych, bo te złe były po prostu kiepskie i oglądało je się albo średnio, albo źle i nie było w nich nic zbytnio pociągającego, więc to jest duży problem co do tego serialu. Ma swój klimat, taki, wiecie, er pe gowy, tych relacji między tą, tym tytułowym Bad Batch. To jest spoko, chociaż miejscami, no jak mówię, eh, chyba serial sam nie wiedział, czym chce być, bo te fillery to były problem. Też w nich niby był jakiś rozwój postaci, że wiecie, jakieś konwersacje mieli między sobą, poznawali nowych bohaterów i tak dalej. Ale to nadal nie było nic, wiecie, szałowego, nie? Dużym problemem też jest ten, jak to było, że nikt tego właśnie, taka trochę naciągane rzeczy, że wiecie, nikt w siebie nie trafia i tak dalej. Ja rozumiem, że to jest animacja, ale mogłoby to zostać trochę bardziej realnie zrobione. Chociaż no wiecie, rea- oczekiwanie realności od animacji też trochę kek. Ale no nie wiem, no to nie było złe, ale trochę inaczej mogli to zrobić. Chociaż no dobra, jakby w porządku, nie? Największa szkoda w tym sezonie jest to, że te najciekawsze wątki zostały porzucone, czyli właśnie wątek Senatu i tej senatorki, która walczyła o prawa klonów, czy właśnie tych wysoko postawionych oficjeli Imperium. Ramparta prawie w ogóle nie było. No kurde, dlaczego? On był tak fajną postacią w pierwszym sezonie. A tutaj go było, no kurde, kot napłakał. Też dużym, dużą dziwotą jest to, że potwierdziła się teza, że im mniej tytułowych bohaterów, tym lepsze są odcinki. Bo jak były odcinki o Imperium, czy po prostu w których było mało Bad Batch, mało zgrai, no to były to najlepsze odcinki w tym. No nie licząc powiedzmy tego ostatniego arku historycznego, a raczej tylko dwóch ostatnich odcinków, bo w sumie pierwszy należał do Crosshaira. No ale też poprzednie dziejące się na Coruscant, gdzie The Bad Batch w pierwszym odcinku nie było wcale, a w drugim się dopiero tam pojawili, można powiedzieć tak naprawdę gościnnie w tamtym, tamtym arku dwuodcinkowym. No kurde, no szkoda, bo to jest bardzo dziwne, że tytułowi bohaterowie są mniej interesujący od wątków pobocznych. Ja wiem, że takie coś się już zdarzało i się zdarzać będzie, ale nadal no nie powinno tak być moim zdaniem, nie? Także no to nie wiem, chyba tyle. Generalnie tak oceniając, Ech, sezon gorszy od pierwszego. Mimo że miał swoje świetne momenty, to był strasznie zapchany. I z oceny całości serialu chyba nie zejdę, nadal zostawię takie siedem na dziesięć, bo pierwszy sezon był naprawdę świetny, ale ten sezon no więcej niż sześć mu nie dam. Jakby te ostatnie odcinki rekompensowały w pewnym stopniu, ale nie w całości. Yy, tak jak ogólnie dobre odcinki nie rekompensowały w całości tych złych, i tych słabych, i tych kiepskich, i tych średnich nawet. Więc no tu maksymalnie takie sześć na dziesięć mógłbym wystawić, z czego ocena całości obu sezonów nadal myślę takie siedem pozostaje yy, niezmienione, bo no były dobre momenty. Nie ma, nie, nie będę jechał po całym, po całym serialu, że był zły, bo miał swoje lepsze momenty. No, tak jak powiedziałem już, głównym problemem były te zapychacze i filery, które nic nie wnosiły i były totalnie zbędne, oraz porzucenie paru, no pomniejszych, bo pomniejszych wątków różnych innych pobocznych postaci. Szkoda, że nie zostały pociągnięte, ale co zrobisz? Chyba tyle ode mnie. Dziękuję wszystkim, którzy chociaż parę odcinków moich na temat drugiego sezonu Bad Batch przesłuchali, ale również tym, którzy śledzili na bieżąco, powiedzmy, każdy odcinek. Dziękuję wam serdecznie. Następnym razem co do Bad Batch usłyszymy się prawdopodobnie przy trzecim sezonie, jeśli wyjdzie. Znaczy wyjdzie, ale kiedy, nie wiem. Nie jestem tak jakoś mega pozytywnie nastawiony jak wiele innych osób, że to teraz tego stało się takie i takie coś, to teraz czekam na trzeci sezon, nie mogę się doczekać, co się stało. Nie, ja oczekiwałem od tego zakończenia, myślę, jednak trochę więcej. Ale no, wyszło jak wyszło i niestety nie zrekompensowało tyle czekania. Z czego sam tak sezon był dobry, tak jak powiedziałem, był okej. Yy, także no. Ale to, to, że nie ma teraz Bad Batch od razu trzeciego sezonu czy następnych odcinków, nie znaczy, że się słyszymy, bo się słyszymy. Yy, zostały nam jeszcze trzy odcinki Mando, a jak nie Mando, to mam jeszcze sporo innych rzeczy do, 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 do nadrobienia, czy nowych rzeczy do ogarnięcia, do obejrzenia, do przeczytania, więc spokojnie jest co robić. Także tyle ode mnie. Dziękuję tym, co byli i do usłyszenia już wkrótce. Cześć.